Witam na moim kanale. Dzisiaj powiem Wam, że od jakiegoś czasu zacząłem ćwiczyć. Może nie robię to jakoś porządnie, bo brzuch jeszcze mi przeszkadza. Zawsze robię trzy serie na dzień. No niestety kot przeszkadza. Po kilka razy różnych rzeczy. O kurde. No nie mam gdzie tu nóg tak włożyć, żeby muszę coś wymyślić sobie. Ech. Dziewięć. Dziesięć. Po dziesięć robię. Pompek mniej, bo jeszcze nie umiem, no ale niestety człowiek zadyszkę dostaje. Dlatego ćwiczę. Raz, dwa. Widzicie brzuch. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I chwila, moment i jeszcze raz zrobię. No, słyszycie zresztą po głosie. Parę ćwiczeń człowiek ma zadyszkę lekką, ale pomału, pomału się będzie wszystkiego człowiek uczył. Nie tylko ćwiczenia są ważne, ale ważne są też tego typu rzeczy jak dieta. Nie ro-, <laughs> kot robi ćwiczenia. Teraz macie kota jako gimnastykę. A nie będę go pokazywał jak... O, teraz ustawię tak o na szafkę.
No i tak codziennie przed pracą, później jak przychodzę z pracy i przed spaniem. Jem bardziej, więcej zdrowszego jedzenia, co też niedługo zobaczycie. No ograniczyłem na pewno, jeśli chodzi o, hmm, jakby to wam powiedzieć, ograniczyłem słodycze w ogóle teraz nie jem. Dużo kupuję jogurta naturalnego, ma mało kalorii. Niesmażone jedzenie, tylko bardziej robię teraz jedzenie, jeśli chodzi o takie mięso, to gotowane. Choć bardzo mało tych gotowanych rzeczy będę jeść. No i chwilę. I druga seria. Wiecie, to nie jest tak, że człowiek od razu będzie robił po pięćdziesiąt na raz. Bo to nie o to chodzi. To by mi serducho może nie wytrzymało <laughs> tego. Zaczynam dopiero, więc pompek powiedzmy pięć. A początek to robiłem w ogóle jedną z wielkością. No minęło cztery dni, już umiem robić tam powiedzmy cztery czy pięć tych pompek. No za chwilę powiecie, że co to za pompki, mogłyby się inaczej, no ale od czegoś trzeba zacząć. To jest zaraz. Druga sprawa. Dużo chodzę, więc każdy wysiłek według mnie jest najlepszą metodą. No i zaczynamy drugą serię. Serce się uspokoiło. Można robić dalej. O, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Kot jest jako pomocnik. Mało ćwiczy. I tak codziennie. No ty łobuzie, ty, ty, ty. Taki pomocnik.
Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I starczy. Pozdrawiam i każdemu polecam ćwiczenia.